Panuje teraz moda na krytykowanie ludzi, którzy ciężko zapracowali na swoją sylwetkę. Ktoś, kto dobrze wygląda, jest od razu posądzany o bycie na bombie. Nawet na bombie można wyglądać jak pizda. No i to jest fakt. Większość ludzi, których mijacie na siłowni, nawet nie przypuszczalibyście, że oni dłuższy czas na tą siłownię chodzą i regularnie chodzą, są na bombach. I ja mówię wam taka osoba, która widzi później rozpiski, no bo oni piszą, pytają co i jak. I na przykład gość, nie wiem, 80 kg, co mu kraty na brzuchu nie widać, on jest na gramie testosteronu. Tak dla przypomnienia, organizm mężczyzny nie produkuje nawet 100 mg testosteronu tygodniowo. Tam w skrajnych przypadkach, no gość bierze gram, czyli 10 razy tyle ponad. No i on waży 80 kg tam na 1,75 m wzrostu. No to się włos się na głowie jeży, ale tu tak naprawdę nie chodzi o bombę. Tu chodzi o to, by umniejszyć osobom, które odnoszą gdzieś sukces, by sprowadzić do punktu hejtu. Tak, zwróćcie uwagę, że to się odnosi do wielu płaszczyzn życia. Jeżeli odnosicie sukces zawodowy, rozwijacie się, no to na pewno macie jakieś układy, ktoś wam coś dał, no bo przecież nie da się tego zrobić, gdyż wyznacznikiem skuteczności jakiegoś działania jest grupa zabetonowanych umysłów, które od 10-15 lat kręcą się kurwa w kółko i narzekają i nic nie są w stanie zrobić. Jeżeli jesteś w stanie zrobić, no to musi coś z tobą być nie tak, no bo jak to możliwe, że nie wiem, pani Krystyna i pan Lucjan kurwa siedzą gdzieś i oni nic nie mogli zrobić. To musi tak być. Albo jak odnosicie, nie wiem, sukces finansowy, no to musicie kraść, no bo jak inaczej? Przecież nie da się zarobić w tym kraju. No to ciekawe, no jak się pojedzie do dużych miast, to sami złodzieje chyba tam są. Bo pomijając już kwestię, że dużo z tych ludzi żyje na kredyt, no to jednak ten kredyt trzeba spłacać. Jeżeli rata wynosi za coś, nie wiem, 10 tysięcy złotych miesięcznie, no to ci ludzie muszą być siłą rzeczy zaradni, no żeby to ogarnąć, jednocześnie się utrzymać, ogarnąć kwestię rodziny. I to jest klasyka w wykonaniu ludzi, którzy nic w swoim życiu nie robią. To jest umniejszanie innym i znajdywanie powodów do tego, by usprawiedliwić swój brak działania. To rzygać się od tego chce.